Podcast AgroTube.
Tym razem jesteśmy na Lubelszczyźnie, w Krzczonowie. Tutaj właśnie są bracia Mełgieś, bracia Paweł i Piotr, bliźniacy, znani z Agrorewolucji, z pierwszej edycji programu Agrorewoulcje. Natomiast ciekawi jesteśmy, co zmieniło się od tego czasu. Cześć chłopaki.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Powiedzcie, jak, jak to było, z, jeśli chodzi o Agrorewolucję? Ja wiem, że tam na początku, na samym początku, jak zostaliście wybrani do programu, no to pewne rzeczy tutaj były do zrobienia. Grzesiu Bardowski was instruował.
Tak, instruował nas cały rok. No i powiem szczerze, no wzięliśmy sobie jego rady do serca. No i staramy się teraz po prostu to cały czas udoskonalać i wcielać w życie, żeby po prostu no te nasza praca na tym polu była coraz efektywniejsza i coraz większe plony nam przynosiła.
Ja dodam, że tak naprawdę no, była zawalona praca u podstaw tego wszystkiego. I no, zaczęliśmy pracować u podstaw, no i teraz są coraz lepsze tego efekty i będzie jeszcze lepiej, bo nie zamierzamy schodzić z tej ścieżki, tylko iść nią dalej.
Minęły dwa lata, tak?
Tak,
Tak, tak.
Od programu.
tak.
Czyli to, to, te podstawy już budujecie. Jak, jak to wychodzi? Czyli poprawiły Wam się plony? Jak to jest?
Tak, poprawiły się plony, a pewnie wszyscy się zastanawiają, o jakie podstawy chodzi. No my podstawy teraz traktujemy P H gleby, bo jeśli P H jest nieuregulowane, możemy naprawdę stosować azot w niebotycznych ilościach, a i tak to nie przyniesie efektu. Więc postawiliśmy sobie za cel wyciągnięcie tego P H do takiego poziomu, żeby było odpowiednie, no i później iść krok dalej, poprawiać inne rzeczy, które no pewnie czasem dalej robimy źle, no bo nikt nie jest nieomylny.
No wiadomo, trzeba, trzeba trochę tej wiedzy gdzieś zdobyć. Tutaj Grzesiu mocno pomógł. Natomiast Wy też wychowaliście się w gospodarstwie, w sensie mieszkaliście tu od urodzenia.
Tak. Tak, tak. Dzia- znaczy można powiedzieć, że to jest gospodarstwo z dziada pradziada, tak przekazywane u nas w rodzinie. No i my teraz też zamierzamy to kontynuować. Co prawda może nie jest to stricte nasz, nasze główne źródło dochodu, ponieważ ja i Paweł pracujemy jeszcze poza gospodarstwem, no bo ponieważ to gospodarstwo nie jest na tyle duże, żeby można się było z tego utrzymać na takim poziomie jakimś, na jakim byśmy chcieli po prostu.
Tak, traktujemy to na zasadzie hobby, które no, miejmy nadzieję, z czasem stanie się e, jakimś głównym celem naszego życia, no jakimś tam drogą do utrzymania się i jakiegoś tam w miarę normalnego życia, wiadomo. Najlepsze połączenie, jeśli hobby staje się pracą codzienną, wtedy są najlepsze efekty tego wszystkiego.
Wtedy nie można powiedzieć, że się idzie do pracy, bo jeżeli coś sprawia przyjemność, to to nigdy nie będzie pracą.
No właśnie, a tutaj rozmawialiście, rozmawialiśmy chwilę wcześniej, jeszcze przed nagraniem. Mówiliście, że jest to wasze hobby. I to jest ciekawe, bo wy pracujecie po osiem dziesięć godzin, tu słyszałam, że Paweł nawet i do dwunastu czasem gdzieś to dochodzi, dużo pracy, natomiast wracacie i znowu pracujecie w gospodarstwie, wyjeżdżacie tym ciągnikiem, czyli to jest, to jest niesamowite, że wy znajdujecie w tym naprawdę czystą radość.
Po prostu, no, jeśli chodzi o mnie, to ja to traktuję po prostu jako takie odstresowanie od tych wszystkich problemów, które mam na co dzień w pracy, a czasami jest ich bardzo dużo i bardzo wiele, no i jakoś trzeba sobie z tym poradzić, bo tak naprawdę e, trzeba mieć coś takiego, co pozwoli się odstresować po pracy, żeby o tym wszystkim zapomnieć i na drugi dzień rano wstać z czystym umysłem, a nie kłaść się spać z, z problemami i z nimi wstawać na drugi dzień.
No ja uważam, że po prostu niektórzy uprawiają wieczorny jogging, a ja sobie na przykład wieczorem pojeżdżę cztery godziny ciągnikiem po polu, popryskam, wysieję nawóz, pooram, uprawię i mi to sprawia przyjemność i wracam, po prostu moja głowa wraca po takim dniu, który najpierw spędzę osiem godzin czy dziesięć w biurze i cztery godziny na ciągniku, moja głowa wraca po prostu do domu wypoczęta, cały ten stres zebrany w tej pracy biurowej po prostu odchodzi, znika.
Mhm. No i tutaj pojawia się jeszcze jedna kwestia. Wy macie około czterdziestu dwóch hektarów, tak?
Tak, na tą chwilę taka ilość hektarów jest.
Tak, dokładnie, zgadza się.
To wcale nie jest mało. I tak naprawdę jak wy znajdujecie tyle czasu i energii w sobie, no bo przecież kiedyś trzeba odpocząć. czterdzieści dwa hektary, mm, macie tutaj, widziałam park maszynowy, też mm, nie jest to jakiś y, mały park, czy, czy nie, tych, tych maszyn nie jest mało, więc jakoś tutaj, jak to jest? Kiedy wy odpoczywacie, kiedy, kiedy robicie? Przecież czasami w rolnictwie jest tak, jesteście uzależnieni od pogody, nie ma, że praca inna, tylko trzeba wyjechać w pole.
No wiadomo, czasami trzeba wziąć urlop, no ale tak jak tutaj mówiłaś, właśnie ten park maszynowy, no jak na nasze hektary może jest troszkę nadwyrost, ale to właśnie o to chodzi, żeby, żeby po prostu tą pracę zrobić maksymalnie w jak najkrótszym czasie, w jak najwydajniejszy sposób właśnie i dlatego te maszyny, które są, no może troszkę za duże jak na nasze gospodarstwo, no ale o to chodzi po prostu, żeby to zrobić jak najszybciej, jak najwydajniej i żeby to jak najmniej czasu zajęło.
Okej. Praca w gospodarstwie, praca gdzieś w biurze czy w, czy w pracy, w, w, w jakiejś firmie, a gdzie czas dla siebie? Na przyjemności.
No nie ma z tym problemu. Zawsze się cza- czas dla przyjaciół, dla rodziny, dla dziewczyny, zawsze się czas znajdzie. To nie jest tak, że się nie da. Po prostu trzeba sobie wszystko umiejętnie rozplanować i na wszystko jest czas.
Ja dodam jeszcze, że no wiadomo, specyfika upraw w naszym gospodarstwie jest taka, no, że jest ten okres takiej intensywnej pracy, który jeśli, że tak powiem, przeżyjemy, no czasami pewnie też z zapałkami w oczach, no bo tak jest, bo i zdarzało się pracować do drugiej, trzeciej w nocy w polu i rano wstać o szóstej i pojechać do pracy.
Mm.
No ale po prostu jak to wszystko zrobimy, no staramy się to robić na sto procent, nie po łebkach, no bo robiąc coś po łebkach to nie ma sensu. I no po prostu jest ten okres takiej wytężonej pracy, gdzie wszyscy mają najwięcej pracy, czyli powiedzmy wrzesień, październik, żniwa, no bo najważniejszy okres w roku żniwa, no bo to jest, zbieramy owoce całorocznej pracy. No i wiosna, a pozostały okres, no to jest taka praca bardziej, można powiedzieć, powiem kolokwialnie, w obejściu, czyli jakieś małe remonty maszyn, jakieś tam prace na gospodarstwie, gdzie nie ma tyle takiej wytężonej pracy w polu, że my musimy siadać na te ciągniki i jechać w pole i coś tam robić. No bo tak to wygląda.
No, no i jeszcze jedna bardzo, że tak powiem, ważna osoba, która po prostu czasami, no jak my już nie, nie mamy kiedy, tata, nasz tata też nam bardzo dużo pomaga, też jak trzeba pojedzie, zrobi i tyle. Także to praktycznie, no to jest naprawdę osoba, która w każdej chwili jest w stanie nam pomóc i, i czasami też dużo tej pracy robi.
Czyli to jest tak, że mm, wasz tata wam pomaga, a nie wy tacie, czyli tak jakby wy przejęliście już gospodarstwo.
Tak, bo nasz tata też dodajmy, normalnie pracuje zawodowo. Tak samo jak my, no i po prostu no we trójkę, znaczy powiem tak, decyzyjność w gospodarstwie leży po naszej stronie.
Mhm.
My o wszystkim decydujemy, wybieramy kierunki rozwoju, w którą stronę idziemy, co kupujemy.
Mhm.
Wszystko, co jest z tym związane, to to jest na naszej głowie. Tata i mama, czyli rodzice, to jest na zasadzie powiemy im, co chcemy zrobić, oni albo przytakną, albo nie, a my i tak zrobimy tak, jak uważamy. No ale jak widać do tej pory, no raczej wybieramy dobre kierunki, bo idzie w dobrą tą stronę. Przez naprawdę pięć lat rozwinęło się to dużo, dużo, bo praktycznie wszystkie maszyny, wiadomo, nie kupiliśmy nowych, ale wszystko zostało wymienione. Już teraz no nie jest źle. Będziemy szli w tą stronę, żeby było jeszcze lepiej. Tak więc no tata no, jest taką pomocą, no, wsparciem w tych pracach. No jak, jak powiedzmy tata wraca o trzynastej z pracy, no bo jeździ tam na czwartą rano, no to gdzieś tam sobie chwilkę, godzinkę, dwie odpocznie. On pojedzie, coś porobi w polu, wracam ja albo Piotrek i po prostu wymieniamy go, żeby on wrócił do domu, sobie dalej odpoczywał. A my robimy po prostu to dalej.
Ciśniemy nockę, jak to się nazywa.
Tak, robimy nocną zmianę i wtedy to już no my jak trzeba, to robimy po prostu do bólu. Kiedyś taka śmieszna sytuacja, znaczy śmieszna. Mieliśmy koleg, nasz dobry przyjaciel wychodzi, żenił się i wesele tam było bodajże o trzynastej, a my do trzeciej w nocy sialiśmy rzepak, żeby zdążyć przed weselem, żeby ze spokojną głową pojechać. To kolega jeszcze pisał w nocy, weźcie, skończcie, żebyście jutro mi tam
Okej.
Nie
Nie pan.
nie popadali, tylko bawili się całą noc, tak jak u wszystkich innych kolegów gdzieś tam na weselu.
popadali na weselu.
No i co, bawiliście się?
No pewnie, że tak.
Oczywiście do białego rana.
Pracowaliście?
Do białego rana, no. Nie było innej opcji, tak.
Jest moc. <laughs> Jest energia. No i to najważniejsze. Chyba też dlatego, że po prostu jak już wracacie, mimo że pracujecie do tej trzeciej nad ranem, to daje wam to tą radość i, i, i jakoś energię.
Tak, tak, to wiadomo, to jak to, to sprawia bardzo dużą przyjemność, to jak się po prostu zasieje i widzi, jak to rośnie i później jak ten plon jest taki, jaki się oczekiwało. To daje naprawdę zajebistą radość.
Mhm.
Wiecie, jeszcze jest taka sytuacja, że mamy tam dwóch czy trzech kolegów, którzy tak jak my też pracują i też prowadzą gospodarstwo tak po godzinach. Gdzieś tam między nami jest jakaś rywalizacja, komu lepiej wyjdzie, komu lepiej się uda. No tak nieskromnie się nie chwaląc, jak na razie, to trzeba się przyznać, że nam najczęściej wychodzi najlepiej. Wiadomo, każdemu rolnikowi zdarzają się wpadki. Nie da się uniknąć tego, żeby wszystko było zawsze na sto procent. No ale odpukać wychodzi dobrze i miejmy nadzieję, że tak dalej będzie szło.
A rywalizacja między wami, bo wy, to, to co mówiłeś wcześniej, świetnie to ująłeś, jesteście podobni, ale nie identyczni, że jesteście też różni tak naprawdę. Czy między wami jest tutaj różnica w tych zdaniach, jak coś robić, jak uprawiać, czym nawozić, czym pryskać, czy pryskać, czy nie, czy orkać, czy nie, jak to jest?
Zawsze, zawsze mamy, znaczy zawsze. No, często jesteśmy zgodni, ale no czasami są takie sytuacje, że mamy odmienne zdania co do różnych, różnych, że tak powiem, zabiegów. Ja na przykład mówię, że robimy tak, brat mówi nie, robimy tak. No zazwyczaj później staramy się to wypośrodkować, no ale czasami po prostu jest taka ochota, żeby spróbować, a może zróbmy na jednym polu po mojemu, na drugim po twojemu i zobaczymy, co było lepsze.
No czasami tak jest, no nie da się ukryć dwie osoby, pomimo że wizualnie wszyscy powiedzą, że takie same, no to z charakteru całkowicie odmienne. No i często no intensywnie wymieniamy zdania, no bo co tu dużo mówić.
No,
Jak, jak ty to ładnie nazwałeś?
Tak, no nazwałem to tak bardzo delikatnie, żeby tutaj nie używać niecenzuralnych zdań, ani nie cytować po prostu jak to wygląda.
no niestety, no wulgaryzmów.
Po prostu intensywnie rozmawiamy, wymieniamy się poglądami w różny sposób. Bić się nie bijemy, od razu powiem, że nie, nie dochodzi do rękoczynów.
Skrajnymi.
Jak już to utarczki słowne.
Tak, utarczki słowne. No i wiadomo, no każdy ma jakieś tam swoje podejście do czegoś, no jesteśmy zgodni, ale czasami jest tak, że mamy tam niezgodności zdań, no i wtedy musimy jakoś dojść do porozumienia, albo po prostu, tak jak brat mówi, tu robimy tak, tu robimy tak i później mamy jakieś tam doświadczenie przeprowadzone i później idziemy tą lepszą ścieżką, która lepiej wyszła.
A, to jest bardzo ważne, żeby z tego wszystkiego wyciągać nauki. Z tego co wiem, to teraz y, też macie swoje, że tak powiem, pola czy poletka tutaj, fragmenty.
Tak, tak, dokładnie. No mamy, po prostu są, mamy dwa identyczne, znaczy praktycznie identyczne pola. No i na jednym polu będziemy szli ścieżką Pawła, A na drugim będziemy szli ścieżką Piotrka. Zobaczymy, zobaczymy, kto lepszą ścieżkę w tym roku wybierze.
Właśnie nie wiem, czy już mogę udzielić rąbka tajemnicy, o co to chodzi, bo już tam pierwszy krok został w tym stronę zrobiony, no i pierwsza niezgodność była odnośnie nawożenia, no bo częściowo jest nawożenie granulatem w pierwszej dawce, bo mówimy o uprawie pszenicy, a na części jest rozlany R S M, no i zobaczymy, czyja technologia będzie w, po prostu w pierwszej dawce bardziej efektywna, a dalej no to tam już będziemy na bieżąco ustalali co i jak, kto jak będzie chciał co zrobić, żeby, żeby każdy miał jak najlepiej.
Myślę, że trochę możemy.
No wiadomo, rywalizacja zdrowa jak najbardziej wskazana zawsze.
A ja tutaj też uchylę rąbka tajemnicy, a my będziemy to obserwować na AgroTube i będziemy też pokazywać, jak, jak i co robicie i co się bardziej sprawdza.
Tak, tak, tak. Tak więc będziecie mogli sobie wybrać, któremu z braci będziecie kibicować i no trzymać za niego kciuki, żeby było u niego lepiej, a nie u drugiego brata.
I na koniec się okaże. Ale i tak finalnie dojdziemy do, do, jakiejś, do jakiegoś porozumienia i, i wybierze się tą najlepszą ścieżkę później.
Jasne, że tak. O to chodzi w tym wszystkim.
Dokładnie, no wszystko zweryfikuje to, co z tego pola na przyczepie wyjedzie po prostu. Jakie ilości zboża z danego pola wyjadą i wtedy się okaże, czyja droga była lepsza.
I wtedy trzeba będzie schować honor do kieszeni. Jeden z braci będzie musiał się przyznać, że no, moja ścieżka nie była taka dobra jak twoja, ale to nie będzie z tym problemu.
I to najważniejsze. Ale tak jak mówił też um, Piotrek wcześniej, um, jest to hobby i z tego, co wspominałeś tutaj w naszej rozmowie, to um, fajne jest to, że tak naprawdę pieniądze, które zarobicie z rolnictwa czy z pola, inwestujecie z powrotem właśnie w gospodarstwo.
Tak, tak, tak.
To, co mówiliście też, maszyny zostały wymienione, jest coraz więcej. W tym roku znowu planujecie zakup kolejnych.
Tak.
Tak, tak, znaczy zakup. Znaczy planujemy zainwestować, znaczy zainwestować pieniądze, po prostu chcemy postawić silosy na zboże. I to jest, to jest w sumie główna inwestycja w tym roku, bo w tym roku jako takich zakupów żadnych nie robiliśmy. Dopiero teraz będziemy inwestowali właśnie, żeby te, już wiemy mniej więcej jakie tam zasoby, jakimi zasobami gotówki dysponujemy, więc, więc będziemy działali, żeby po prostu te silosy przed, przed żniwami stanęły u nas w gospodarstwie.
A swoją drogą to jest y, efekt tych cen tegorocznych, czy po prostu już wcześniej, bo, czy wcześniej to planowaliście? Bo wiem, że w tym roku są naprawdę niezłe ceny, nie?
Znaczy już od kilku lat chodziło nam to po głowie, no ale z różnych przyczyn, wiadomo, tam e, dwa lata temu mieliśmy awarię kombajnu, musieliśmy po prostu wynająć kombajn na usłudze, żeby nam wykosił. No później trzeba było po prostu jeden sprzedać, kupić drugi, chcieliśmy jeszcze jeden ciągnik, to też kupiliśmy, bo to było z naszej perspektywy ważniejsza inwestycja niż te silosy. No w tym roku tych inwestycji nie było innych, także to jest główna inwestycja na ten rok.
Wiadomo, jeszcze zima też trochę miała wpływ na to, że, że taka decyzja zapadła, no bo wiadomo, magazynowanie w stodole, no to jest tam takie no, rozwiązanie i wygodne, i niewygodne. Wiadomo, były śnieżyce, były wichury, tak, ma to mają wpływ warunki, no i trochę gdzieś tam, wiadomo, stodoła to nie jest tak jak dom, że tak, ten dach jest taki szczelny albo coś takiego, no i trochę gdzieś tam śniegu tego nawiało do stodoły, no i, no i stwierdziliśmy, że kurczę, no w tym roku inwestujemy w to.
Zależy od warunków.
No i będziemy to już, już decyzja podjęta ogólnie, co mamy postawić i w jakiej formie. No teraz już tam czekamy na jakieś y, pozwolenia budowlane, pozwol- pozwolenie wycinki drzew, no bo też trzeba będzie coś powycinać. No i tak myślę, że za około dwa tygodnie, nie wiem, choć czy będzie tutaj jakaś data podana, kiedy rozmawialiśmy, no po prostu już będziemy ruszali z wycinką drzew, no i będzie tam wszystko ruszało z kopyta.
Było to trudne, uzyskanie tych wszystkich... Jak, jak wygląda ta droga? W sensie, czy jest to bardzo czasochłonne? Mieliście problemy?
Na tą chwilę nie. Powiem szczerze, u nas o tyle w gminie jest łatwiej, bo nie ma planu zagospodarowania przestrzennego. I tak naprawdę jedyną rzeczą, jaką na razie my musieliśmy ze swojej strony zrobić, to wybrać się do starostwa i pobrać mapki, tam jeden bodajże do tysiąca z działki, na której będziemy te silosy stawiali. Wziąć z gminy wniosek o wydanie tego planu zagospodarowania przestrzennego czy czegoś takiego. I tyle. I złożyliśmy w to gminie, to w gminie i tak naprawdę gmina przy...
Nie planu zagospodarowania, tylko warunków zabudowy.
A tak, plan warunków zabudowy. Gmina tam z racji tego, że nie ma planu zagospodarowania przestrzennego, gmina płaci za geodetę, gmina to wrysowuje na mapki, tak więc nas to będzie kosztowało dokładnie sto siedem złotych bodajże, czy sto pięćdziesiąt siedem złotych całej opłaty w gminie i te wszystkie papierkowe rzeczy, które trzeba przygotować, przygotowuje urząd gminy i później tylko nam to wydaje i my już składamy wniosek w starostwie o pozwolenie na budowę. Tak więc z naszej perspektywy jest to bardzo proste i łatwe i wcale nie generuje nie wiadomo jakich kosztów.
Mhm.
No ale to, tak jak brat mówił, no u nas nie ma tego planu zagospodarowania przestrzennego, więc to jest taka droga, a jeżeli w jakichś gminach są te plany zagospodarowania, no to pewnie to jest troszkę trudniejsze.
Mm. No ale to wy akurat nie mieliście tego problemu, a sam, sam proces stawiania silosów myślę, że też pokażecie.
No oczywiście.
No na pewno pokażemy, no bo to jest tam, my trzymamy kciuki, żeby się to udało przed żniwami, bo jest małe ryzyko, no bo już jest dosyć późno i kilka firm nam odmówiło z racji tego, że się nie wyrobią. No jedna na razie się zgadza, znaczy zgadza się, mówi, że się wyrobi, więc będziemy z nimi tam współpracowali. No i miejmy nadzieję, uda się to postawić na żniwa, a jak nie, no to po prostu będzie zaraz po żniwach, no trudno. Jest okres jaki jest, no i tyle, no trzeba będzie wziąć to na klatę i żyć dalej.
Niestety no czasami nie da się wszystkiego przeskoczyć, jak to mówią, głową muru nie przebijesz.
Dokładnie tak, ale w takim razie trzymamy kciuki, żeby wszystko się udało, będziemy sprawdzać.
No i co? I pewnie widzimy się już niedługo. Dosłownie, na AgroTubie.
Tak, tak, tak.
Dokładnie.
Będziecie mogli.
Zapraszamy.
Dzięki wielkie.
Podcast AgroTube.